Witam, rozpalamy za pomocą krzesiwa. Jest płomień. Proszę zobaczyć. Pali się na karimacie Bundeswehry. Jest płomień. Rozpalony za pomocą krzesiwa Light My Fire Bio 2 Army. Teraz dorzucamy do ogniska. To w celach oczywiście pokazowych, aż mi cygaretę Rauchenpausen wypadło. Polecam to krzesiwo. Wydziela 2900 iskier za dobrym pociągnięciem noża. Tu ma gwizdek ratunkowy. Helena, mam zawał. Także jest pięknie, jest fantastycznie. No, nożem typu Kandar, noże typu Kandar z piłką. I pozdrawiam serdecznie, Dashbur.